No to dzień dobry, kochani, w ten piękny dzień. Ja jestem Jakub Kotula, to jest fitontrip i dzisiaj witam was serdecznie na Bali. I muszę wam powiedzieć, że ostatnio polubiłem takie miejsca. Ładne kawiarenki, dobre jedzonko, trochę fancy schmancy. Wiecie, nie bardzo w moim stylu, czyli spanie w krzakach, ale jakoś tak trochę człowiek ostatnio zarobił, to człowiek może sobie pozwolić, nie? Także zapraszam na kolejny odcinek. Piękny dzień z Bali. Oto dzień dobry na plaży w Canguu! Podobno tutaj... Nie no, najpierw wam pokażę w ogóle. W ogóle ostrość się nie łapie. Co to się dzieje, że się ostrość nie łapie? Złapie się, nie złapie się, co to się dzieje tutaj? Kurcze pieczone. Są surferzy. Jest Bali. Falki są takie, jakie widzicie. Niesamowite. Jest naprawdę świetna pogoda, bo nie jest tak gorąco i nie jest tak, wiecie, duszno. Jest tak po prostu, jest po prostu ciepło. Jest ciepło i przyjemnie. W nocy pada, ale nie ma dzisiaj nocy jeszcze, więc nie pada. Ale gadam głupoty. Tak czy inaczej, plaża w Canggu jest chyba znana z tego, że jest tu tak dosyć popularnie, że jest to taki, no nie ukrywajmy, że jest to kurwi dołek. Natomiast szczerze nie czuję tego, tak jestem tu tam któryś dzień i wydaje mi się, że takie rzeczy, czy taką opinię, no takie rzeczy się przyciąga, prawda? Więc jak takie rzeczy się przyciąga, no to wiadomo, kto przyciąga takie rzeczy. No ja chyba takich rzeczy nie przyciągam, bo jestem inny, <laughs> ha ha ha! Ale powiem wam, że sikorki tutaj latają. Naprawdę, to jest niesamowite, tak jak były w Tulum e, na plaży, to nie wiem, ci ludzie tutaj na tych plażach, w tych takich, wiecie, nazwijmy to turystycznych, popularnych miejscach są, no nie wiem, ci ludzie są tacy po prostu piękni, nie? Tacy ładni, przystojni, to jest kurde takie dziwne, dziwne, że większość z tych ludzi jest po prostu ładna. Gdzie się podzieli brzydcy ludzie? Ja się pytam. No i dzisiaj mamy kolejny piękny dzionek. W sumie to taki, naprawdę, zacząłem, zrobiłem sobie wakacje, nawet nie myślę o, o nagrywaniu, ale mówię, a nagram sobie. A co chciałem nagrać, to znowu latawce, są naprawdę przepiękne, niesamowite. Tam się chyba w ogóle dzieją jakieś zawody w latawcach, czy cokolwiek, bo, bo jest ich pełno, co chwilę jakieś inne e, widnieją na niebie. Podejdziemy bliżej, zobaczymy. Jestem z koleżanką. Hi.
Hi.
This is Nelly, my first Indonesian friend. <laughs> Maybe she will tell something interesting about her country. Maybe later, we will see. <laughs> But now we are going to look what's happening there. Right? Right. <laughs> Patrzcie, jakie te latawce są olbrzymie. Kilka osób go niesie.
To jest, dla mnie to jest tak nie, w ogóle nieprawdopodobne, takie do, takiej magii to nadaje, że tu wszędzie właśnie na Bali, czy to w ogóle w Indonezji dalej nie byłem. Jeszcze, ale że te latawce po prostu sobie tutaj latają. Sprawdźmy, czy tutaj jakieś sobie, o, tutaj jakiś sobie jest. Tutaj, takie po prostu, po prostu latawce. O, a tam księżyc piękny. Wspaniały, piękny księżyc. Patrzcie, patrzcie. Puścili kolejne, akurat nie zdążyłem w samą porę. O, pach! I pach! Wow, i lecą do góry. Tam biegną. Ale super. Wow. <laughs> Szkoda, że drona nie wziąłem. <laughs> I ta ekscytacja. <laughs> Niesamowite. A co jest świetne? Tutaj walczą cały czas pod słońce. A co jest świetne? Oni ciągną te kajty z łódek. Z morza. Patrzcie. <laughs> Te kajty, latawce. No, ale z, z angielszczam. Posiedział trochę w Australii, już odpierdziela, powiecie pewnie. A, to już nie ma, nie zna polskiego, powiecie. Tak czy inaczej, <laughs> niesamowite to jest. O, tutaj ziomeczek walczy. Tu walczą, wszyscy walczą, to jest niesamowite. Tutaj, ile tych. I ciągną je. Pach. Pach. Pływają, pomagają, to jest drużynowy sport. Patrzcie, wow. Wow. Co tu się dzieje? Ile w tym wszystkim emocji. I tam ci goście na łódce najlepsi. <laughs> Ciągną go. Masakra, świetnie. It's video <laughs> for YouTube channel.
Yes. Okay, it's okay.
<laughs> So just let me know, do you know what happened here with kites? Do you know this culture?
Yeah, it's cat.
You are from Indonesia, you should you should to know.
Cat, yeah. <laughs> This is cat cat festival.
Or you don't know? Kite festival.
Yes, traditional.
It's, it looks so nice. But but I have no idea about what is this competition.
Yes, it's looks <laughs> Let's see.
Yeah.
Dobra, zapytajmy się ziomeczka. Excuse me?
Yes.
Do you speak English?
No.
No? Maybe just simply, what's happened here?
Uh, event.
Fun.
Event. Festival.
A festival.
Kite kompetisi.
A competition. So about what is is like a run? Who will first?
Yes. Uh, two dua meter.
Uh-huh.
Two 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 met two meter.
Two kilometers. Two meters?
Two meter. Uh, one, uh, two meter. Like this.
Okay. Nice. So they will start and and who win?
Yeah. Start. Um, this the jury.
Mm-hmm.
Jury. Uh, uh, tomorrow is pengumuman.
Yuri. Ah, okay, so
Uh, with social media.
Ah, okay. <laughs> Nice, yeah.
Uh, uh, yeah.
No, za wiele się nie dowiedziałem, ale widzę, że będą startować kolejne. Jutro będą większe, to są dwumetrowe latawce, a jutro będą ponad sześciometrowe, jeżeli chodzi o długość. Tam przypominają właśnie jakieś, jakieś smoki, ale nie wiem, na czym polega, nie, nie wiem, na czym polegają te zawody, kto wygrywa, także no nie dowiedziałem się, nie zrozumiałem totalnie. Natomiast poczekajmy chwilę, może wypuszczą zaraz, który będzie. Zobaczymy, jak będą startować. Poczekajmy chwilę. Ale to mi się wydaje, że chyba ten jury wybiera, który latawiec chyba najładniej chyba siedzi, stoi na, na powietrzu. Nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Za chwilę się może się zapytamy kogoś innego. A jak nie, to wygoogluję i wam pod koniec odcinka o tym opowiem. Trzy, cztery. Wow! Wow! I love it so much! Patrzcie na to w ogóle! Jaka to jest magia się tutaj dzieje! Wow! Aha! A ci biegną, tu walczą, patrzcie! Tu cisną. <laughs> Wow! I love it! Tam patrzcie, patrzcie na to w ogóle, co tu się dzieje. Drużyny jak cisną, pach, tu biegnie, ciągnie go. To są w ogóle za emocje tutaj. I te wariaty, wow.
So beautiful.
It is! Wow. <laughs> Na, <laughs> na grubo, tu leżą. Tu jest walka, walka, tu informacja, do ziomka na łódce, tu, pach. Nie, tu jeden spada, ale trzeba go podciągnąć do góry. Ale ten, tu reszta walczy dalej. Co się dzieje, co za emocje. Tutaj skaczą po plaży, ciągną w jedną, w drugą stronę. Wszyscy w wodzie. Tu biegnie, zabija się o kamienie. Ale to wygląda jak takie... Wow. Tu kolejni cisną, biegną. Tu jakie w ogóle emocje, idzie, krzyczy. <laughs> Do you like it? <laughs> It's so amazing. No ale z tego co widzę, to już schodzą. Pewnie kto, nie wiem, czy to był jakiś wyścig. Potem o tym poczytam, to wam nagram w formie zakończenia podsumowania pewnie odcinka. Ale niesamowicie ciężko, bo tu pod słońce wszystko. Patrzcie, tu wariaty wyłapali już tego jednego. Te, te, one to tak z daleka się wydaje, że one są małe, one są ogromne. <laughs> Niesamowite to jest. Tu są na łódkach, ale patrzcie, jak tam dalej spojrzymy, to w ogóle wypłynęli gdzieś w morze. Tutaj płynie dalej. Tutaj mi Nelly mówi, że właśnie oni krzyczą między sobą, żeby sobie właśnie pomagać, że to jest naprawdę jakby zabawa, gra, zawody drużynowe. Wow. <laughs> No i trochę bardziej z bliska, jakie one są wielkie te latawce, jakie one są długie. To niesamowicie wygląda. Tam komuś w ogóle uciekł gdzieś w krzaki. A tu się już kolejni przygotowują, będą kolejne, kolejne puszczać. No i patrzcie, tu są już przygotowani. Czekają na znak sygnał, tam jest coś jeszcze wyczytywane. Tutaj co parę metrów, kurczę, stoi jakaś osoba i będą, że tak powiem, romantycznie ciągnąć sznura. Ale poczekajmy, zobaczymy, jak będą walczyć. Jeszcze chwilę. Okej, i poszli! Patrzcie, jak tu walczą. Biegną, biegną, patrzcie, tu, ciach, ciach, ciach. Jak najszybciej, jak tutaj najmocniej. Pach, pach, pach. To są emocje, <laughs> naprawdę. To są naprawdę takie emocje. I poleciały tutaj trochę mniejsze. I walczą, i biegną jeden z drugim, trzecim do wody. Niesamowite.
I tak jak zauważyliście, dużo wszyscy, wszyscy są zasłonieni od słońca. Siedzimy na słońcu, stoimy na słońcu, więc to wszyscy się boją udarów i pewnie poparzeń słonecznych. A ja debil biały, jeszcze nie opalony, <laughs> jestem w ogóle bez koszulki. Ale niesamowite to jest. Patrzcie, te wszystkie skupione mordki. Niesamowite. No i tam przygotowują, już widać, że przygotowują kolejne. Idą tam z tyłu, jak zauważycie. Idą kolejni. I będą kolejne puszczane. Niesamowite. Fiu. Fiu. W ogóle ostatni czas, kurczę, od jakiegoś roku. Ogólnie temat wiatru, symboliki wiatru bardzo za mną chodzi i naprawdę to jest niesamowite, że znowu gdzieś tam pojawia się ten, ten klimat. To w ogóle jest smok, to wygląda jak ptak, smok, tam są jakieś pióra, głowa jakiegoś czegoś. Wow. I biegnie sobie taki mordeczka ze swoim latawcem. Misiaczek. So cute, right? <laughs> No i dobra, troszeczkę trzeba było zejść słońca, więc postanowiliśmy, że sobie pójdziemy coś zjeść. Niesamowite są naprawdę tutaj jakby ceny w takim miejscu, to jest chyba w ogóle Mercure. E, taki powiedzmy obiad z, z napojem to jest dziesięć dolarów. Gdzie to naprawdę, patrzcie na to. <laughs> Patrzcie na to w ogóle. Nie wiem, czemu oni brandują kokosy. W każdym, w każdej knajpie oni brandują kokosy. To jest Jenny's Cafe. Jenny's. Jenny's? Nie wiem, jak to powiedzieć. Taki, taki jest mój angielski właśnie. No i sobie enjoyujemy ten piękny, wspaniały czas. Yes, makasih, thank you. It looks so nice. Patrzcie w ogóle, jakie żarcie. Za, kurde, za szczerze, jedna porcja to jest jakieś piętnaście złotych. Plus kokos. It looks so nice and smells so good. I taki widoczek. Niesamowite.
No to kochani, trochę sobie spaliłem mordę, ale chciałem wam opowiedzieć o tym festiwalu. Czekajcie, sprawdzę, czy mikrofon... Jest włączony mikrofon, zawsze muszę sprawdzić, bo potem mam trochę materiałów. E, korzystając z, z bloga, który nazywa się Wczasy w Azji kropka p l, pozdrawiam serdecznie, użyczę sobie, bo nie wiem, czy wiecie, ale większość z blogerów, vlogerów podróżniczych po prostu tak e, pracuje, e, sprawdza blogi, gdzie jest coś napisane <laughs> zazwyczaj, a potem to po prostu powtarza albo po prostu czyta e, informacje już gdzieś zapisane i po prostu powtarza do kamery. Także ja dziękuję za Wczasy w Azji. I tutaj co jest napisane o tym festiwalu. Bali Kite Festival, czyli festiwal latawców odbywający się w sierpniu na plaży Sanur, czyli tu właśnie, gdzie jesteśmy, w okolicy Padang Galak, możliwe, że też tutaj właśnie, to może być to. Puszczanie latawców to nie tylko zabawa, jest to przede wszystkim święto religijne i celem jest przesłanie hinduskim bogom na latawcu podziękowań za obfite plony. Podczas festiwalu puszczane są latawce w trzech tradycyjnych kształtach. Ryby z podwójnym ogonem i szerokim pyskiem w kształcie liścia, z szerokim, nawet stumetrowym ogonem oraz ptaka, który z uwagi na wielkość i niestandardowy kształt wymaga największego doświadczenia w puszczaniu. E, o, czy latawce tak sobie po prostu unoszą się na, na niebie? Otóż nie, są częścią zawodów, w których uczestniczy nawet kilkadziesiąt osób, czyli to, co widzieliśmy przed chwilą na żywo, co było w ogóle niesamowite. E, festiwal każdego roku przyciąga wielu turystów oraz miłośników puszczania latawców nie tylko z Bali, ale całej Indonezji. Czyli to się dzieje w ogóle tylko na Bali. Także w ogóle to, że tutaj trafiłem, nie był to chyba przypadek, że jestem w ogóle na tej plaży, która nie jest najbardziej turystyczna. Tam, gdzie pierwsza była, to była najbardziej turystyczna. Więc no fajnie, naprawdę, dla mnie to było coś o wiele wow, wow, po prostu pięknie, nie? Także, także tu jeszcze możemy je zobaczyć. Tutaj, tutaj jak zoomuję i uda mi się wyostrzyć, E, uda się wyostrzyć? Uda się wyostrzyć. To, to widać, że cały czas tutaj przy zachodziku, tak jak widzieliście w sumie na ujęciach z drona, że dało radę. No świetne to jest, przecudowne i wszędzie, w, ka w każdym zakątku, z, każdego, z każdej części Bali widać chociaż jeden latawiec. Może nie taki wielki, ale gdzieś tutaj, gdzieś tutaj fruwają, gdzieś tutaj latają, tutaj cały czas gdzieś po coś na coś. Także no jest to naprawdę niesamowite. No to korzystając z tego pięknego wieczora, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. E, tak jak mówiłem wcześniej, że nie spinam się z nagrywaniem, raczej traktuję to jako pamiętnik, nie robię tego w sumie pod wyświetlenia, ale fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę. E, tak czy inaczej, kurde, fajnie jest. Odpoczywam. Odpoczywam. Co człowiek zarobił, to człowiek teraz sobie wyda. Także, także chociaż tyle, <laughs> nie? Fajnie, że dawno nie miałem wakacji. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak długo wytrzymam w takim prawie, że nic nie robieniu. Także do usłyszenia, kochani. Jesteście najlepsi. Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Hej.